Hej, tu Damiano, a tu Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. W tym odcinku kupimy pierwsze krowy. Ale, żeby to zrobić, musimy najpierw sprzedać świnie. Tradycyjnie przyjechaliśmy tutaj dwiema przyczepami. No, to nie pozostało nam nic innego, jak tylko dokonać tej transakcji. Ze sprzedaży uzyskamy w sumie ponad czterdzieści trzy tysiące euro. Oczywiście, z obu przyczep. Nie wiem jeszcze, w jakiej cenie są te krowy. Nigdy ich nie zakupywałem. No, tak, sztuka pięć tysięcy euro. Czas na kolejną przyczepę. Trochę tych pieniążków dołożymy. Sprzedaż świń, zakup krów. No, możemy jechać, tylko tym razem nie do świń, a do krów. Znowu musimy poczekać na tego pana. Właściwie nie czekajmy, może jakoś sobie poradzi. Jak widać na mapce, poradził sobie, płynnie wjechał. W sumie przewiduję dwa takie kursy. Specjalnie wyhodowałem trzydzieści sześć sztuk tych świnek. Na tym moście wolniej, trzeba uważać na tamtego, drugiego podążającego. My walnęliśmy, to i tamten, pewnie, też walnie, i będzie kolejny problem. Jakoś udało mu się przejechać, sam jestem pod wrażeniem. Powoli zmierzamy do celu. Jak na razie, to mało tych krów będzie, bo tylko dwadzieścia cztery sztuki. Licząc, oczywiście, z następnym transportem. Ale od czegoś trzeba zacząć. To czas rozładować ten transport. Oby tylko udało się sprawnie to zrobić, bo różnie z tym też bywa. Przed nami kolejna przyczepa. Kolejna, znaczy się, druga i tym samym ostatnia w tym kursie. Może tym razem w ten sposób się rozpakujemy.
Chyba musimy dorzucić więcej tych składników. Jak już wspominałem, nigdy jeszcze nie hodowałem krów w siedemnastce. Zepniemy te dwa ciągniki i jedziemy po kolejną turę. No, nawet całkiem sprawnie. O wiele prościej niż u świń lub owiec. W najbliższym czasie, gdy sprzedamy następne osiemnaście sztuk świń, dojedzie kolejne dwanaście sztuk. To na razie ani tego mleka zbyt dużo nie będzie. Ani ta szybkość mnożenia nie będzie zbyt powalająca. Wiadomo, zależy ona od ilości pokarmu. Źle się wyraziłem, nie tyle od ilości pokarmu, tylko od tego, jakie składniki są w korycie. W ilość tego pokarmu jesteśmy dobrze zaopatrzeni, a także od ilości krów. Czyli na razie będziemy bazować na tych składnikach, aby uzyskać jak największą produktywność. Dojechaliśmy, także możemy spokojnie załadowywać następną turę. Znowu, odpowiednio, trzeba się ustawić. I, co znowu problemy? W końcu, trzeba u tych świnek posprzątać. No, nareszcie, trochę się nakręciłem. Dobra, najwyżej zostanie nie trzydzieści sześć świnek, tylko trzydzieści pięć. Czas na drugą przyczepę. Załadujemy i jedziemy w trasę. I w drzewo. Zdecydowanie łatwiej poszło. Łączymy i w trasę. Trochę sobie skrócimy.
Pan dojechał, to możemy jechać. Tak sobie pomyślałem, że fajną rzeczą by było, gdyby oddzielnie można by było kupować krowy i byki. Wyobraźcie sobie, musicie kupić, oprócz krów byki. Aby te krowy się rozmnażały i rodziły jałówki lub cielaczki. W końcu dojechaliśmy do celu. Czas sprzedać świnie, a kupić krowy. Znowu trochę do tego interesu dołożymy. Ale to się wszystko z czasem zwróci. Oczywiście, sukcesywnie będziemy te krowy dokupywać. Bo, jak na razie, z samego rozmnażania pewnie się nie da. Wracając do tego, że można by było kupować byczki. Mógłby być jakiś algorytm, że losowo rodzi się cielak lub jałówka. Cielaki byłyby hodowane na mięso lub na byki, żeby dalej rozmnażać. Wolne, także możemy spokojnie jechać. Jak ja jadę, to ci to nie Anglia. Fajną rzeczą by było, żeby te krowy były produktywne, tylko do pewnego wieku. Z czasem ta produktywność by spadała, aż osiągnęłaby zero. I wtedy krowy by się nadawały jedynie na mięso. Trzeba by było sprzedać je na mięso, bo by jedynie generowały koszty. Zaraz zaczniemy rozładowywać. To co? Czas najwyższy rozpakowywać te krowy. Ustawimy się może w ten sposób. No, kolejny nadjechał. Teraz zaczniemy te pożywienie nasypywać. Zobaczymy, jak te nasypywanie będzie wyglądać. Tutaj nie. Chyba będzie trzeba ściągnąć jakąś przyczepę. Bo samą łychą to my tutaj nie podziałamy. Dobra, te dwie przyczepy do przewozu zwierząt odprowadzimy do świń. A tutaj przyjedziemy przyczepą z wodą i z wywrotką. Pewnie, gdy będzie woda, produktywność wzrośnie.
Zabieramy tą przyczepę na wodę i tą małą wywrotkę i jedziemy do krów. I ku znowu ta łycha się odpięła. Oj, ta łycha jakoś tak niefrasobliwie się obróciła. No, jakoś się udało. Tą przyczepę trzeba jeszcze opróżnić. I jeszcze tą przyczepę na wodę trzeba do końca napełnić. Opróżnimy tą przyczepę i jedziemy do krów. A produktywność nadal zero, czyli pewnie to będzie ta woda. Dobra, łączymy te dwa ciągniki i jedziemy do krów. Teraz musimy się zastanowić, gdzie tą wodę wylać. Tutaj pewnie nie. Jak już wspominałem, nigdy nie hodowałem krów w siedemnastce, także mam prawo tego nie wiedzieć. Tego na razie odstawię, później zacznę nim działać, ale najpierw zajmę się tą wodą. Już widać, że zdążyły trochę nabrudzić. To się nie otwiera. Niby ikonka, wyładuj jest, ale wciskam i nic. Jeszcze raz zobaczymy. I nic. Chyba będziemy musieli kupić taśmociąg, bo nie chce mi się ściągać tamtego od świń. Oczywiście, kupimy ten z modów. Nie pozostało nam nic innego, jak tylko po niego pojechać. Tą beczkę z wodą odstawimy tylko na bok. W ostatnim czasie widać w naszym narodzie solidarność. W końcu jesteśmy krajem, w którym ten wielki ruch się narodził. Czyli jednak w ciężkich chwilach potrafimy się zjednoczyć.
Zabieramy ten taśmociąg i jedziemy ładować. Z tym taśmociągiem zawsze prościej będzie się ładowało. Bo nie wyobrażam sobie, żeby to wszystko naładować łychą. Zaczniemy, może, od tej kukurydzy. To co, podjedziemy tym taśmociągiem? No, tak, trzeba jeszcze otworzyć ten silos. Aha, to on nie będzie w całości otworzony, tylko etapami. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Trochę w górę, trzeba ten taśmociąg podnieść. Zahaczył, ale wjechał. Na razie to nie powinno być tak ciężko, ale później, gdy trzeba będzie głębiej wjechać w ten silos, będzie zdecydowanie gorzej. Musimy tą przyczepę opróżnić, bo taśmociąg załapał nieskiszone. U, jeszcze sporo tych przyczep potrzeba. Wspominałem przed chwilą o solidarności. Z solidarnością jest związane inne pojęcie, jest nim społeczna odpowiedzialność biznesu. To właśnie taka sytuacja, gdy firmy, poza własnym zyskiem, pomagają lekarzom, innym ludziom. Mam na myśli takie działalności, jak hotele, czy dostawcy żywności, którzy dostarczają pożywienie do szpitali. Tutaj nie przyjmują. Zobaczymy, może w innym miejscu. Jednak nie, będziemy musieli wysypać to w dowolnym miejscu. Dobra, teraz załatwimy sprawę z wodą. Przydałaby się na te krowy oddzielna beczka. Będzie trzeba pomyśleć o jej zakupie.
Nie, tutaj wody nie przyjmują. Nie wiem, co z tym zrobić, chyba faktycznie trzeba będzie gdzieś to wysypać. O, a może wodę tutaj przyjmują. Dobrze, przynajmniej tą wodę mamy załatwioną. A to wysypać i koniec. To możemy dalej nasypywać tą kiszonkę. Niedawno podjechałem tym taśmociągiem, także powinno ciągnąć. Właśnie takie postawy, jak społeczna odpowiedzialność biznesu i solidarność w ciężkich czasach są budujące. I tak, przez tego koronawirusa, dużo przedsiębiorstw straci. Niektóre już się nie podniosą, niestety. Jak to szybko ta kiszonka znika. Jeszcze dużo, dużo tych przyczep muszę dowieść. Przez to, że czas ustawiłem na jedynkę, te zwierzęta nie pokazują wydajności. A to, żeby pokazało, musi być pełna godzina, od pełnej godziny dopiero pokazuje. Teraz z kolei mówią, żeby kupować polskie produkty. Te, których kod kreskowy zaczyna się od pięćset dziewięćdziesiąt. Jeszcze trochę i przynajmniej ta kukurydza będzie nasypana. Na pewno jest to dobra inicjatywa, bo w ten sposób wspiera się polski biznes. Oczywiście jest i spora rzesza przedsiębiorstw, które niekoniecznie są nastawione na zysk. Choć dobrą rzeczą by było, gdyby go wypracowały. No, kiszonkę mamy praktycznie załatwioną. Chyba temu karmieniu zwierząt będziemy musieli poświęcić oddzielny odcinek. Tymczasem żegnam się z wami, a wam jeśli się podobało, to dajcie suba i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć.